Widziałeś?
Co? Dawaj, chodź, bo pan
Oscar Echo 6 Sierra Tango Delta, hello, good afternoon for you, 5 and 9.
Thank you for the 5 and 9. Very good afternoon. The report for you is 5 and 5. Thank you for the summit, 73.
Thank you, 73. Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable from Sierra Papa stroke Sierra Zulu 003, CQ SOTA. Yankee Zulu, Yankee Zulu, please repeat your call. Station with Yankee Zulu, station with Yankee Zulu, please repeat your call. Summit to summit, summit to summit, please.
Summit to summit. Oscar Echo slash Oscar Mike 1, Alpha Charlie Kilo Portable, roger.
Okay, Oscar Echo stroke Alpha stroke Oscar Kilo 1. <laughs> Okay, I have your call, no problem. 5 and 7, 5 and 7 for you, okay?
Roger, roger, thank you for 5 7, you are 5 5 55. My reference is Oscar Echo, November Oscar 183. Oscar Echo, November Oscar 183, roger.
Okay, roger, roger. My reference is Sierra Papa stroke Sierra Zulu 003, Skalnik, Skalnik. Okay, thank you for SOTA, for summit to summit, 73 to you.
Roger, pozdrawiam, 73.
Ahoj, ahoj. Tu Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman przez Paweł, Sierra Quebec 1, Golf Papa Romeo Portable, CQ SOTA. O, SQ9CW, ale tu zagrzmiałeś 5-9, proszę.
Okej, witam Adama, piątka, dziewiątka również. Dzięki, do usłyszenia.
Trzymaj się, dzięki za łączność, do kolejnych. Summit to summit, summit to summit, please. Summit to summit, please. Leszek.
Maria Dorota Franek, SQ9 Maria Dorota Franek przez Paweł, 5 2, 5 2.
Okej, witaj, bez problemu, piątka, siódemka, piątka, siódemka dla ciebie. <laughs> No, witaj, Leszku, podaj referencję.
Miło cię Pozdrowienia dla żony. Delta Mike, Bravo Whiskey 086. Delta Mike, Bravo Whiskey 086.
No fajnie, no bez problemu, bez problemu. Ja na Skalniku akurat jesteśmy. <laughs> SP przez Stefan Zygmunt 003. Dzięki, Leszku, powodzenia i dużo udanych aktywacji.
Dzięki, fajnie, że się udało.
Stanisław Quebec 9, Józef Y Karol.
SQ9 Józef Y Karol, 5-9 dla Ciebie.
Okej, w tym momencie poszło do góry piątka, piątka, 5, 5, ale potężne, potężne akurat i QR Mary z boku. Dzięki za spotkanie, do kolejnych, hej.
Dzięki, dzięki, trzymaj się. Tu
Adamie, 5759, tak cię odbieram tutaj w mojej lokalizacji. Nadaję z miejscowości Sobota, okolice Lwówka Śląskiego.
Okej, nie ma problemu. Wszystko doleciało, tak jak mówiłem, 5-9, a znak Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman przez Paweł, Stefan Quebec 1, Gustaw Paweł Roman przez Paweł. I w tej chwili ze szczytu Skalnik Stefan Paweł przez Stefan Zygmunt 003, referencja w SOTA. Także potwierdź, czy wszystko tam zdążyłeś napisać.